To teraz sobie wyobraź, że masz, człowieku, lat 12, 13, 10, whatever, wpychają cię do tej instytucji z tymi pierdolonymi jarzeniówkami, kurwa. Siedzisz tam od rana, kurwa, do godzin popołudniowych, ponieważ jeżeli jeszcze byłem z wyżu demograficznego, tak więc u mnie było tak, że my na przykład w jeden dzień zaczynaliśmy lekcje o 16 i trwały do 20:10. A następnego dnia musiałem przyjechać na 8 czy tam na 7:10 do szkoły i miałem pod rząd, kurwa, 3 WF-y, gdzie nie było prysznica, żeby się, kurwa, wykąpać i po tych trzech WF-ach, kurwa, i były dwa zardzewiałe krany wystające ze ściany i te teraz musisz iść na dwie biologie, na których musisz być, człowieku, mega skupiony, bo nie będziesz wiedzieć, jak się lancetniki rozmnażają, a później masz matematykę, gdzie jesteś obsrany w chuj, bo generalnie możesz dostać disa, że nie rozumiesz, kurwa, równania z dwoma niewiadomymi albo innych wektorów. Wpierdol to dorosłych, to oni wszyscy, kurwa, pizgają wypowiedzenie po kilku miesiącach, ej, sorry, ale ta instytucja jest chora. A ty jesteś dzieciakiem, jesteś w to wjebany. I teraz posłuchaj, oprócz tego nie wiesz, co się dzieje z twoim ciałem, ponieważ, kurwa, zaczynasz dojrzewać. Chłopakom zaczynają rosnąć, kurwa, dziewczynom zresztą też, włosy w śmiesznych miejscach generalnie, chłopakom wypierdala testosteron, więc zaczyna się szarpanie gnojów